Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym chciałem Wam przypomnieć zasady konkursu, który już w sumie zakończył się. Mówimy teraz o zapisach, ale teraz jest najważniejszy czas na zrobienie wszystkich punktów, które należą do Waszych obowiązków, ponieważ później, żeby nie było, że ktoś o czymś nie wiedział. Najważniejszy punkt to jest to, żeby zgłosić budowę domu i do 17 marca poinformować nas, czy starostwo przyjęło zgłoszenie i czy przeszło bez żadnych sprzeciwów, czyli te 21 dni przeleciało i macie uprawomocnione zgłoszenie. To są jedne z najważniejszych punktów. Pamiętajcie o tym, musicie nas o tym poinformować. Jeżeli nie będziemy mieli informacji od Was, że starostwo przyjęło projekt bez sprzeciwu i możemy do Was przyjechać i wybudować taki dom, to później może być taka sytuacja, że my możemy Was po prostu nie brać pod uwagę. A nie chcielibyśmy takiej nieprzyjemnej sytuacji. Kolejna sprawa, o której chciałem z Wami porozmawiać, to jest to, że według regulaminu budowa ma się odbyć w Polsce. Tutaj mamy przygotowane vouchery, do których za chwilę wrócimy. Możecie sobie zobaczyć, bo jeden jest dla Was. Jeden jest dla Was, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Na razie chcę Wam przypomnieć regulamin, żeby później nie było nieprzyjemności, że ktoś tam o czymś nie wiedział. Budowa ma się odbyć w Polsce. Skoro zgłosiliście do konkursu, więc powinniście przeczytać regulamin, więc budowa ma się odbyć w Polsce. Osoby, które zapisywały się do konkursu, często pisały informacje, że na przykład jest to Wielka Brytania, są to Niemcy, jest to Hiszpania, więc być może w tym momencie znajdujecie się w tamtym miejscu, ale wasza budowa będzie się odbywała na przykład w jakimś województwie, który jest u nas w Polsce. Dlatego bardzo prosimy o sprecyzowanie tego, bo nie wiemy, czy brać Was pod uwagę, czy po prostu nie. A są osoby, które zakwalifikowały się do drugiego etapu, czyli komisja wzięła Wasze wpisy już pod uwagę, bo odpowiedzieliście praktycznie najlepiej, odpowiedzieliście najszybciej, tylko jest ten problem z tą lokalizacją. To nie jest jednorazowa osoba, tych osób jest może z 5 albo z 8, co odpowiedziało. W sumie do konkursu Darmowa Budowa Domu zapisało się 74 osoby, podaliśmy Wam, ale to było 73, bo jedno to było nasze konto, które zapisywało się automatycznie i sprawdzało, czy konkurs działa prawidłowo, więc to było nasze konto, nie zauważyliśmy. Więc 73 osoby jest zapisane do konkursu Darmowa Budowa Domu, z czego komisja wstępnie przejrzała wpisy i według kryteriów, czyli próg tych poprawnych odpowiedzi na quiz oraz czas i uzasadnienie, to jest około 30, ponad 30 parę osób. Dlatego proszę te osoby, które przeszły dalej, albo przynajmniej te osoby, które wiedzą, że dobrze odpowiedziały, a nie napisały lokalizacji, o sprecyzowanie tego i informację zwrotną do końca tego miesiąca, czyli w jakim miejscu ma być ta budowa. Tak samo proszę osoby, które zamówiły u nas mega pakiet albo kompozycję własną trzech różnych projektów, bo wtedy wychodziło najrozsądniej, czyli macie trzy różne projekty, czyli trzy domki możecie postawić koło siebie albo gdzie Wam pasuje, o sprecyzowanie, który projekt wchodzi dalej, czyli który chcecie, żebyśmy Wam wybudowali, ponieważ tych projektów jest dosyć sporo, bo jest akurat 30 różnych projektów na naszej stronie dom 25 tysięcy, a musimy wiedzieć, bo jeżeli projekt jest bardziej wymagający, to musimy wziąć więcej po prostu osób do budowy tego domu. Jeżeli projekt będzie prosty, na przykład ten z balkonem, który widzieliście, 5,9 na 5,9 ze stropem drewnianym, no to dwie osoby już by wystarczyły do budowy takiego domu. Oczywiście ja na budowie się pojawię, bo ja będę ten dom budował, ale też chciałbym wiedzieć, ile osób tam będzie jeszcze potrzebne. W przypadku projektu dla wymagających, czyli tego najwyższego, takiego jak tutaj widzicie, w tym, że ten dla wymagających jest wyższy prawie o 2 metry, czyli ma ścianę kolankową 200, plus wysokość całkowita jest coś koło chyba 7,5, czy niecałe 8 metrów, to będziemy potrzebować więcej osób, bo jest tam strop żelbet. Aczkolwiek pamiętajcie o tym, że podczas budowy domu możecie wprowadzać lekkie zmiany przy nas i przez nas. Czyli jeżeli stwierdzicie, że nie chcecie mieć żelbetu, a na przykład chcecie mieć strop lekki drewniany, bo wychodzi teraz najrozsądniej, bo stal poszła niestety drastycznie w górę i postanowicie, że zrobicie sobie belki 10 na 20, nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli tak postanowicie, to po prostu na początku budowy powinniście nam dać znać, żebyśmy wiedzieli, jak rozplanować się z ewentualnymi podciągami, jeżeli tam nie będzie na przykład żelbetu, czyli stropu ciężkiego, a będzie strop lekki, więc na przykład nie będzie potrzebne w niektórych miejscach wzmacniać tego wszystkiego. I tak dalej. Powinniście nas poinformować, ale takie zmiany jak najbardziej są istotne. Jeżeli będziecie chcieli sobie zrobić troszkę w innym miejscu okna, drzwi, klatkę schodową, łazienkę większą, mniejszą, nie ma problemu. Po prostu musicie nas poinformować już podczas budowy, jeżeli wygracie. Nie musicie nas informować teraz, tylko po prostu podczas budowy, że takie zmiany chcecie wprowadzić, ale na początku budowy, kiedy będziemy robić fundamenty, kiedy będziemy rozplanowywać wszystko, bo pamiętajcie, trzeba to wszystko z głową przemyśleć, bo jeżeli zmieniacie sobie położenie na przykład drzwi, a tu na tym słupku jest podciąg, to jeżeli dojdzie jeszcze parę pustaków i strop lekki, no to nie musi być tutaj podciągu, bo już nie trzeba, tak? W przypadku, kiedy byście chcieli to okno zrobić małą 50, bo naprawdę fajny sposób jest tak, odtąd dotąd macie 50 cm i robicie sobie taką 50.
I szafeczki u góry możecie sobie zrobić i tutaj lodówkę stojącą, bo u nas jest tutaj na dole. To musicie nam dać znać, bo musimy wtedy zrobić nadproże i z tego nadproża podciągnąć się do góry, albo zrobić tutaj podciąg i tutaj podciąg, żeby to wszystko trzymało się kupy. To są takie rzeczy, o których powinniście wiedzieć. Jeżeli przyjedziemy do Was na przykład 1 maja, chociaż jest święto, ale być może, że przyjedziemy na wstępne jakieś tam rozmowy, żebyście wiedzieli, w którym miejscu co ma być, żeby później nie było 30 razy zastanawiania się, a może lepiej tak, a może lepiej tak, a może lepiej tak. To są rzeczy, o których powinniście wiedzieć w momencie, kiedy wygracie i w momencie, kiedy my do Was będziemy jechać. Kolejną bardzo ważną rzeczą, jeżeli dostaniecie od nas informację 17 marca, że to do Was leci ten voucher na darmową budowę domu i do Was jedziemy wybudować ten dom, to nie zamawiajcie towaru na hura. Nie może być czegoś takiego, że Wy zamówicie towaru dwa razy więcej niż jest potrzebne, bądź tego towaru zamówicie na styk. Chodzi o to, że jeżeli my do Was przyjedziemy tam w wyznaczonym czasie, będziemy potrzebować na przykład 8 drutów FI 12 i 20 drutów FI 6 do szczemion, do tego płyty OSB do szalunków i tak dalej, podstawowe rzeczy, które na dany moment będą potrzebne, to nie są potrzebne nam pustaki. W momencie, kiedy my zrobimy Wam fundamenty, wtedy my sobie pojedziemy do domu, fundamenty sobie będą dochodziły z tydzień czasu, a Wy przez ten czas będziecie mogli zamówić sobie pustaki, które przyjedzie firma i wrzuci do środka budowy. Czyli po prostu do budynku, dzięki czemu będzie łatwiej i szybciej wszystkim pracować, bo jeżeli będziemy mieli pół metra, metr do wrzucenia tego bloczka czy pustaka, to po prostu będzie tylko ten krótki odcinek i będzie szybciej. Nie zamawiajcie towaru więcej niż jest potrzebne na parter, ponieważ trzeba będzie go wrzucić do góry na belki, jeżeli zdecydujecie się na strop lekki drewniany bądź na żelbet, ale żeby to wszystko zrobić, to trzeba to zaplanować. Dlatego nie zamawiajcie tego towaru na hura, że my Wam powiemy, że potrzebujemy 520 pustaków Solbet 400K albo 600K, a Wy zamówicie wszystko i będzie leżało i później trzeba będzie wnosić do góry, bo nie ma najmniejszego sensu. Trzeba oszczędzać swoje plecy i trzeba to zrobić z głową. Po co mamy się potykać o towar, skoro nam nie będzie potrzebny w danym momencie? A składy budowlane zawsze Wam palety czy dwie, czy trzy przywiozą HDS-em, więc nie ma problemu. Na palecie jest bodajże 48 pustaków, więc jak zamówicie sobie na parter 300 i na strych czy antresolę 200, to bez problemu Wam przywiozą i wrzucą do góry i będzie łatwiej się wszystkim pracowało, niż później jak będzie trzeba to wnosić. Teraz to, na co każdy czeka, czyli pewnie te vouchery, o co chodzi. Słuchajcie, to są vouchery dla Was na budowę. Są dwa. Jeden będzie podpisany przez nas z Waszym imieniem i nazwiskiem, jeżeli komisja wybierze Was i zostanie wysłany do Was do domu. W momencie, kiedy my przyjedziemy do Was na budowę i wybudujemy ten dom w stanie surowym, otwartym, za darmo, czyli mówimy o usłudze. Pamiętajcie, mówimy o usłudze budowy, nie o całym domu.
To jest ważne, bo my to setki razy powtarzamy, a i tak nie każdy to zrozumiał, tylko myśli troszkę inaczej. Więc przyjeżdżamy, budujemy, oddajecie nam ten voucher dla nas na pamiątkę tego konkursu, a ten jeden zostaje dla Was. Jeżeli będziecie chcieli pokazać komuś, że strona dom25tysięcy.pl zrobiła darmową budowę i wzięliście udział i wygraliście, to jak najbardziej to będzie pamiątka dla Was. Czyli będziecie mogli sobie zrobić co chcecie. Będziecie chcieli sobie, nie wiem, powiedzmy powiesić, wyrzucić, czy pokazać gdzieś tam na internecie. Ta jest dla Was. Ten sobie powiesimy u siebie w biurze, albo powiesimy go tutaj, jak będziecie do nas przyjeżdżać, to będziecie sobie go widzieć. Taka po prostu pamiątka dla nas po tym konkursie. Tak jak mówiłem ostatnim razem, więcej takich konkursów pod kątem darmowej budowy domów nie przewidujemy. Jest to konkurs jednorazowy z okazji uzyskania 100 tysięcy subskrypcji, za co Wam dziękujemy. W przyszłości są planowane jakieś konkursy, ale jeszcze nie wiemy jakie. Dlatego warto subskrybować ten kanał, bo jeżeli będzie dużo subskrypcji, kanał będzie się rozwijał, to może zrobimy konkurs taki, że kupimy działkę, wybudujemy dom i może ten dom tym razem będzie brał udział w konkursie, czyli ktoś dostanie nie budowę, a cały dom. Zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak to się wszystko potoczy. Na razie czekamy na rozwiązanie tego konkursu, bo jesteśmy mega ciekawi, do kogo pojedziemy i jaki projekt będziemy budować. Sami mamy cichą nadzieję, że będzie to projekt 5,9 na 5,9 z balkonem, bo dużo osób o niego pyta, więc też się zastanawiamy, czy taki projekt czasem nie będzie, bo praktycznie to jest jeden z naszych takich flagowców, czyli dużo osób się decyduje na ten projekt, bo jest prosty, tani i tak jak mówiłem, jest jednym z najtańszych projektów, bo ma strop drewniany, prostą konstrukcję 5,9 na 5,9 z możliwością zrobienia dwóch pokojów u góry, ponieważ wystarczy schody zrobić nie w tą stronę, a w drugą stronę. Tam jest wyższa ściana kolankowa i te schody idą tak i się zawijają do środka, więc możecie zrobić schody tak jak są u nas i zrobić jedno duże pomieszczenie u góry, bądź po prostu zawinąć w drugą stronę i zrobić dwa pokoje mniejsze u góry. Dlatego jest to jeden z ciekawszych projektów, bo jest bardzo szybki, bardzo prosty, bardzo tani w budowie, bo przewidujemy jego stan surowy otwarty na około 24 tysiące złotych materiał, a stan surowy zamknięty na około 30-31 tysięcy. Więc jest to naprawdę świetna cena i macie swój dom. Po zmianie sposobu użytkowania możecie sobie zrobić górę użytkową i macie około 55-56 metrów za średnio taki dom w takim stanie, jak jest tutaj wykończony, wychodzi około 80 do 100 tysięcy złotych. A ten kosztuje nas dopiero 73 tysiące złotych razem z policzoną elewacją zewnętrzną w kolorze, ale nie robimy tej elewacji, ponieważ planujemy za kilka tygodni zgłosić dobudowę ganku.
Bo dużo osób pisze do nas, że nie ma szafy, nie ma jakiegoś tam miejsca, wchodzi się bezpośrednio do domu z dworu i tak dalej. Słuchajcie, są możliwości, bo mamy 30 różnych projektów, gdzie macie ganek wewnątrz, gdzie macie klatkę schodową na zewnątrz, ale po co zajmować sobie miejsce? W tym przypadku wystarczy zmienić status budynku z budynku rekreacyjnego na budynek mieszkalny i możecie sobie legalnie na podstawie artykułu 29 dobudować ganek do 35 metrów do budynków mieszkalnych. Więc po co zabieracie sobie miejsce wewnątrz? I taki ganeczek będzie kosztował około 3-4 tysiące złotych i będzie się wchodziło przez ganek i tam będzie w środku miejsce na szafę. Więc po co sobie chcecie zmniejszać środek, kiedy jest możliwość dobudowy ganku? I pamiętajcie, ten budynek ma 35 metrów kwadratowych zabudowy podstawy. Możecie dobudować sobie ganek do 35 metrów, czyli możecie mieć ganek do domu o wielkości waszego parteru. Warto to przemyśleć według mnie, ponieważ robicie sobie ścianki jak w typowych kamienicach, w blokach, robicie sobie 20 parę metrów tutaj w środku, bo dzielicie sobie kuchnię, dzielicie sobie salon, dzielicie sobie klatkę schodową, robicie sobie korytarz do łazienki, bo ktoś tam mówi, że głośno jest w salonie, jak ktoś korzysta z łazienki, ale po co sobie coś takiego robić i tracić miejsce, skoro możecie wykorzystać ganek na wasze potrzeby. I wtedy możecie zrobić sobie inaczej. A ciekawostką, jaką wam mogę powiedzieć, to jest to, że możecie sobie dobudować ganek do 35 metrów, ale nie musi być w jednym miejscu. Można dać 5 metrów tu, 10 metrów tu, 10 metrów tu i tak dalej, i tak dalej. Więc możecie sobie dobudowywać do 35 metrów na podstawie artykułu 29, czyli ganek. Dlatego przemyślcie sobie to, co Wam teraz powiedziałem, bo często ktoś do nas pisze, że nie ma ganku, wchodzi się bezpośrednio do domu, ale to, co zrobiliśmy na parterze, to jest zrobione tylko po to, żeby maksymalnie wykorzystać całą powierzchnię i nie zajmować sobie miejsca na ganek wewnątrz, tylko zrobimy go na zewnątrz, a jeżeli będą zrobione plany ganku, to oczywiście wrzucimy je na stronę dom25tysięcy.pl dla osób zainteresowanych, które kupiły sobie taki projekt jak nasz i będą chciały sobie dobudować ganek. Na naszej stronie tak samo macie instrukcję, w jaki sposób łatwo zmienić sposób użytkowania budynku, bo gdzieś tam czytam po forach, że trzeba czekać 2 lata, że to kosztuje ileś tam, że to jest nieopłacalne. Dlatego mogę Wam tylko tyle powiedzieć, że zmianę sposobu użytkowania możecie zrobić w każdej chwili i koszt takiej zmiany sposobu użytkowania nas kosztował 1800 zł. I z budynku rekreacyjnego mamy budynek mieszkalny z wykorzystaniem strychu na cele mieszkalne. Po nowym roku słyszałem, że te ceny poszły troszkę do góry, kosztuje to około 2-2,5 tysiąca. Więc macie projekt za 3,5 stówki, mapę do Mapę wysokościowo-sytuacyjną za 27 zł, robicie zgłoszenie, budujecie go w stanie surowym zamkniętym, możecie zgłosić zmianę sposobu użytkowania, płacicie 2-2,5 tysiąca i macie budynek mieszkalny. Więc wydaje mi się, że ta procedura jest na tyle prosta i tak czytelnie opisane wszystko na naszej stronie, że nikt nie powinien mieć z tym żadnych problemów. Poza tym wystarczy oglądać nasze filmiki na YouTubie, a będziecie wiedzieć, jak to zrobić krok po kroku. Dobra, dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, że jeżeli braliście udział w konkursie, o uzupełnienie tych dokumentów, ponieważ od 1 marca komisja już nie będzie tylko przeglądała waszych wpisów, ale już będzie typowała osoby, które przechodzą dalej. Więc nie chcielibyśmy sytuacji tak jak było teraz, że ludzie pisali do nas, że ten konkurs to jest pic na wodę, że nie da się nic wygrać, że to jest jakiś tam sposób nie wiadomo na co, ponieważ u nas udział w konkursie kosztował tyle, co projekt na naszej stronie, czyli w żaden sposób to nie była żadna dopłata, tylko ktoś, kto kupował u nas projekt, czyli coś, co i tak musiał kupić, żeby taki dom wybudować, mógł wziąć udział w konkursie całkowicie za darmo. A w momencie, kiedy zakończyliśmy przyjmowanie zapisów, okazało się, że jeszcze około 50-70 osób do nas się odezwało, że nie zdążyliśmy, nie wiedzieliśmy, nie doczytaliśmy, a pisaliśmy na Facebooku, na naszej stronie tyle razy, że aż Facebook nas poinformował, że jeszcze jeden wpis i będzie to spam i nas zablokują. Dlatego nie mogliśmy Was bardziej informować, ale były wykupione wszystkie możliwe kramy, żebyście wiedzieli o tym, że jest darmowa budowa domu organizowana przez stronę dom25tys.pl i jest to jednorazowy taki konkurs. Dlatego teraz prosimy Was o kontakt, uzupełnijcie te wszystkie dane, żeby znowu nie było nieporozumień, że coś ktoś nie spełnił, a nie powiem, że są dwie albo trzy osoby brane naprawdę na poważnie, bo słyszałem, że komisji wpadło w oczy ich wpisy, ale jest podana lokalizacja zagraniczna. Dlatego jeżeli do końca miesiąca tego nie uzupełnią, nie sprostują, czy to jest w Polsce, w jakimś regionie, to komisja ich wykreśli i nie będą brani pod uwagę, a szkoda, bo naprawdę fajny wybrali projekt, fajnie to wszystko opisali i z tego, co mi wiadomo, odpowiedzieli najszybciej, czyli w 2 minuty na możliwe 8 minut, więc naprawdę fajnie to wszystko było opisane. Więc jeżeli komisja uzna, że nie są uzupełnione dane, to po prostu Was nie będzie brała pod uwagę. Dobra, dzięki jeszcze raz, na razie, cześć.